Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale. Ja mam na imię Rafał i w dzisiejszym krótkim filmie opowiem wam, co się będzie działo na tym kanale. Na tym kanale będą się pojawiać filmy związane z fotografowaniem i filmowaniem oraz recenzje różnych sprzętów. Od czasu do czasu będą pojawiać się również vlogi, których najwięcej będzie w wakacje. W przyszłości pojawią się może jakieś challenge. Dużo filmów będzie z zawodów biegowych, w których będę brać udział lub z tych, które będę nagrywać. Filmy będą się pojawiać kilka razy w miesiącu. Od czasu do czasu będę wrzucać jakieś szoty. Napiszcie, co myślicie o moich planach i czy jesteście zainteresowani. Kolejny film pojawi się najprawdopodobniej na początku kolejnego tygodnia. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami, dania łapki w górę i wpadajcie na mojego Instagrama, link macie w opisie, ponieważ będziecie mogli się dowiedzieć z niego o niektórych rzeczach trochę wcześniej. I to tyle w tym odcinku i do zobaczenia w następnym.